Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj szybka taka street fishingowa dogrywka. Mam mało czasu, bo później tam obowiązki wzywają, ale przyjechałem z rana na taką małą dogrywkę. Zobaczymy, co się będzie działo. O dziwo przyszedł przymrozek nad ranem jeszcze, ale później będzie pogoda, no z tym, że ja to tyle czasu nie będę miał, no ale porzucam chociaż dwie godzinki, zobaczymy, co się, co się wydarzy. Kolega już chyba jest, bo auto stoi, także zobaczę, co on ma i zdecyduję, czy tu, czy tu, czy tak będę łowił, czy tak. Zresztą zobaczcie sami. <clears throat> Widać jakieś, jakieś oczka robią, ale, ale nie chcą, nie chcą zaatakować. No jeszcze chwilę zobaczymy. Co tam żeś wydusił?
Mały samczyk. Ale szorstkie już samce, wiesz?
Tak?
Ci powiem, że do tarła może być już zupełnie niedługo.
O, zobacz, kurde.
Ale szedł za drobniczką i go zdjąłem tam na wejściu, wiesz?
No.
Ale dotknij, jaki on jest szorstki, człowieku.
O, to już się zaczyna.
Coś mi się też tak...
Teraz ta temperatura wejdzie, to, to już będzie.
Coś mi się tak wydaje, że to już, kurczę, będzie szybciej, jak nam się wydaje.
No, a ja widziałem tam oko, zaraz tam wypatrzyłeś z góry stanowisko, nie?
Widziałem, jak szedł za drobniczką.
No, fajnie, kurde. Elegancko.
Wypuścimy go ładnie, niech się wyciera chłopak. Młody samczyk. Śmigaj, gościu. Śmigaj do samiczki. Ło.
O, ale pa, te mniejsze to takie jasne bardziej, nie?
Aha.
A te większe to wszystko smoluchy, ciemne takie. Ja teraz miałem takie trącenie małe.
No tutaj miałem trącenie, no tam widziałem, że pogonił tą, tą drobniczkę tam na rogu, nie?
No.
To go zdjąłem od razu. No ale wiesz jak jest, może być pięć minut i bam, bam.
Trzeba poczekać, tak.
Trzeba poczekać.
Ale nie są chętne na razie. Gdzieś się pokaże coś, ale to tylko delfinki takie robią, oczka. Nie bardzo żerujące są. Ale to moment przyjdzie, się uaktywnią. O ile mi czasu starczy, bo nie mam za wiele po prostu czasu. O, zszedłem z tamtego stanowiska i już tam się chlapie. Nie ma falki w ogóle, jest flauta i, i ostrożne, wydaje mi się, są bardzo. Trzeba chyba troszeczkę pochodzić, poszukać jakichś może bardziej aktywnych, bo te niechętne i nie ma co stać nad nimi, nie wiadomo ile chyba. Zmienię może kolor, bo tutaj jak koniom, no tutaj jaziom też na pewno to samo, to na małym obszarze wszystko się dzieje, to potrafi się opatrzyć, jak cały czas przed nosem przechodzi to samo, tam były jakieś trącenia, parę razy coś puknął, ale tak niechętnie. Zmienię kolor, zobaczymy.
O, byłby. Siedzi. Siedzi, ale tak na dwa razy brał. O ile to nie zielony, bo tak dziwnie chodzi. No niestety, ale zielony. Oj, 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 żeby woblera mi nie zjadł. Tak, bo to było taki puk i dopiero później, dopiero później akcja. Chodź, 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 chodź. O, zielony. Spokój. Żeby woblera nie zjadł, bo to... O, dawaj. Ładnie się zahaczył. I to jest tu właśnie to. Mają być jazie. Stalki się nie założy. Kurde. O. Taki przyłów na jaziach. Dobry.
Często siadają tak na tego?
No teraz się trafił mi, akurat nie o nie chodzi, bo stalki nawet nie mam założonej, nie? I mały woblerek, no.
Taki woblerek, co?
I słucham?
Czy co? No konia?
Na jazie. Na jazie, nie? No i dlatego stalki nie mam, nie? Jak taki weźmie za mocno, to... No i takie tutaj łowienie, stalki się nie założy, a te szczupaczki się zrobiły już aktywne.
No i trzeba uważać niestety. I liczyć się ze stratami. No nic, odpuszczę chyba jednak, bo widocznie ryby już pomału mają w głowie tarło i będą po prostu niechętne. Wrócę tutaj na, na jazie po tarle. Po tarle będą według mnie bardziej aktywne. Będą chciały nadrobić kalorie stracone, także do zobaczenia tutaj nad tą wodą, ale gdzieś za, za jakieś półtora, przynajmniej dwa tygodnie. Jak film się podobał, zdajcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.